Niech słowa Ewangelii Świętej zgładzą nasze grzechy. Moi drodzy, temat naszej dzisiejszej króciutkiej wakacyjnej katechezy, czy też rozważania, bo katecheza jest spotkaniem z Bogiem, więc nie musimy się wzdragać, kiedy słyszymy słowo katecheza, to nie mówmy, bo często tak spotykam właśnie również takie opinie, księże biskupie, ale katecheza to mi się kojarzy z czasem szkolnym i to niekoniecznie tym dobrym czasem, kiedy zamiast czegoś konkretnego nasza pani katechetka pozwalała nam, byśmy sobie robili co chcemy, odrabiali inne lekcje, byleśmy tylko byli, byli spokojni, grzeczni i cisi. Nie na tym polega katecheza. Ten czas katechezy, czyli spotkania z Panem Bogiem w czasie wakacji, jest znakomitą okazją do tego, by choćby na chwilę, niedługą chwilę, bo nie chcę, żeby, żeby te nasze spotkania wakacyjne przybierały taki charakter właśnie konferencyjny, wykładowy, ale żeby były tylko taką, przepraszam za określenie, wrzutką, takim włożeniem kamyczka do ogrodu waszej duchowości, który spowoduje, że będzie on nie tyle was uwierał, ile będzie pilnował tej wilgoci Bożej, dzięki której wasze ziarno wiary będzie wzrastało. Zastanówmy się więc przez chwilę w tym czasie wakacyjnym nad wolnością. Co to takiego jest ta wolność? Tak wiele na temat wolności mówi się, pisze, odmienia się ją przez wszystkie przypadki we wszystkich językach, włoskie libertà, angielskie freedom, ukraińskie swoboda, polska wolność, łacińskie libertas. I można byłoby teraz wymieniać, wymieniać, wymieniać w każdym języku słowo wolność. Czym ono jest? Kiedy zaczynają się wakacje, młoda dziewczyna mówi: jestem wolna, biorę plecak, biorę swojego ukochanego chłopaka, bierzemy namiot i jedziemy sobie na, na wspólny wypad gdzieś nad morze, nad jezioro, w góry, wspólnie razem, jesteśmy wolni. Nie ma mamy, nie ma taty, nie ma Pana Boga, nie ma nauczycieli, jesteśmy wolni. Czy o tego typu wolność, czy o tego typu zachowaniach możemy powiedzieć, że jest to wolność? Czy na tym polega wolność? Zatem w trzech, czterech punktach, króciutkich punktach. Czym jest wolność? Czym jest wolność? Moi drodzy, wolność jest darem, który otrzymujemy.
Jest darem, darem od Pana Boga. Każdego dnia cieszymy się z wolności, jaką posiadamy jako obywatele tego narodu, jaką posiada nasza ojczyzna. Tej, tej, tę wolność dostrzegamy poprzez pryzmat tej toczącej się od kilkunastu miesięcy wojny za granicą naszą wschodnią. Tej wolności tam nie ma. Ludzie są ograniczeni w swojej wolności, bo zagraża im śmiertelne niebezpieczeństwo. Jednakże wolność, wolność ta, którą otrzymaliśmy jako dar od Boga, nie jest tylko ograniczona do sfer właśnie politycznych, społecznych, bo wtedy byśmy ją bardzo uszczuplili. Bóg dał nam wolność jako dar dla naszych dusz. O tym nie powinniśmy zapominać. Jesteśmy wolni, wybierając drogę, którą chcemy podążać w naszym życiu. Ale tutaj po-, pojawia się bardzo zasadne i fundamentalne, podstawowe pytanie. Jak wykorzystujemy ten dar wolności? Jak z niego korzystamy? Jak korzystamy z niego jako naród? Czy potrafimy wykorzystać ten wielki dar wolności dany nam przez Boga, kiedy odzyskaliśmy pełnię niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, a właściwie w dziewięćdziesiątym drugim, kiedy spakowane zostały ostatnie jednostki okupacyjne wojsk rosyjskich i wywiezione za granicę. Czy potrafimy z niej skorzystać? Czy potrafimy korzystać z wolności danej nam przez Boga jako narodowi? Czy potrafimy na tej wolności budować piękno tego naszego, naszej ojczyzny? Czy będziemy tak też trochę szarpani naszą genetyką narodową, szarpać się wzajemnie, wykrzykując liberum veto, wykrzykując różne hasła, dzieląc się i polaryzując, doprowadzając do tego, że czasami można mieć wrażenie, że bliżej nam jest do wojny domowej niż do, do narodu, do państwa, do organizacji, która mówi o sobie, że jest nowoczesna, demokratyczna, żyjąca we wspólnocie narodów Unii Europejskiej. Ale czy, czy potrafimy również wykorzystać wolność daną nam jako dar od Boga indywidualnie, jako ludzie, jako ojcowie, jako matki, Ale tu już wtedy mówimy o, o wspólnocie, o rodzinie. Ale jako młodzi ludzie, którzy wychodząc ze szkoły średniej, a jeszcze, nawet jeszcze nie ze szkoły średniej, otrzymując dowód osobisty, który jest tym, tą przepustką do pełnoletności, zaczynamy mówić: teraz ja jestem wolnym człowiekiem. Więc zaczynamy, zaczynamy popełniać miliony różnych błędów, wychodząc z założenia, że matka i ojciec to są ci, którzy czuwali nie po to, żeby nam pomóc, tylko czuwali nad nami, żeby ograniczyć naszą wolność. Bo wielu młodych ludzi tak niestety myśli po dzień dzisiejszy. Więc co robimy? Ano idziemy jako ci osiemnastolatkowie i kupujemy sobie coś na raty, łapiąc jakąś pracę, pracę tymczasową po to tylko, żeby, żeby móc wziąć kredyt. Zaciągamy zobowiązania i doprowadzamy się czasami do pewnej granicy bezpieczeństwa tego materialnego. Stajemy więc na granicy, gdzie już nie mówimy o wolności, ale o utracie tej wolności. Jak korzystamy z daru danego nam przez Boga. Jak wielu z nas, kiedy jest już po sakramencie bierzmowania, mówi: a teraz ja już jestem wolnym człowiekiem, matka ani ojciec nie, po, nie przymuszą mnie do tego, bym przyszedł do świątyni. I na długie lata i miesiące uciekacie, drodzy młodzi przyjaciele, z Chrystusowego Kościoła, tłumacząc to w przeróżny sposób, tłumacząc, zrzucając winę często słusznie na waszych, waszych pasterzy, którzy źle was poprowadzili. Ale powtarzam to od wielu lat. Kiedy staniesz u kresu swojego życia na sądzie z Chrystusem, przed Chrystusem, On nie zapyta ciebie, Pan Bóg cię nie zapyta wtedy, co spowodowało, co się stało, tylko zapyta cię o twoje życie. Nie będzie pytał o życie twojego proboszcza gdzieś tam sprzed czterdziestu, pięćdziesięciu lat, sześćdziesięciu lat, kiedy byłeś młodym chłopakiem. Nie zapyta cię o, o to, co oni robili, tylko zapyta, co przyniosłeś. Co przyniosłeś jako swój, swój dorobek swojego życia do Królestwa Niebieskiego. Moi drodzy, to, co mówimy o życiu wiecznym, nie jest bajką wymyśloną przez duchownych po to, żeby was straszyć. Nie jest tym, co ogranicza tę wolność, ale jest tym darem, który Bóg nam dał i jest tym niezwykłym darem, który, dzięki któremu możemy tę wolność jeszcze piękniej wykorzystać w naszym życiu. Zatem warto sobie zadać dzisiaj pytanie, jak wykorzystuję wolność, w jaki sposób korzystam z wolności w moim życiu, z wolności, która jest przecież darem od Boga.
Wolność nie oznacza bezwzględnej swobody działania w naszym życiu. Wielu z nas się przekonało o tym i przekonuje każdego dnia, kiedy im się wydaje, jestem wolnym, dorosłym człowiekiem, więc mogę iść i robić, co mi się żywnie podoba. I za chwilę się okazuje, że wchodzi w różnego rodzaju przestrzeń konfliktów z prawem, czy to karnym, czy to cywilnym, czy jakimkolwiek innym, bo okazuje się, że swoje zachowanie, źle pojęta wolność powoduje, że naruszam wolność i przestrzeń społeczną innego człowieka. Jesteśmy więc odpowiedzialni za nasze wybory. Jesteśmy odpowiedzialni za nasze czyny. Pan Jezus nauczy, nauczał nas, że prawdziwa wolność polega na zdolności do wyboru. Wyboru między dobrem i służby drugiemu człowiekowi, służby bliźnim. Zatem nasze działania powinny być ukierunkowane, ukierunkowane na budowaniu więzi, na wspieraniu tych, którzy są od nas słabsi, na dążeniu do sprawiedliwości. Wolność staje się pełną wartości, gdy wykorzystujemy ją w służbie drugiemu człowiekowi. Należy o tym zawsze pamiętać, że czym bardziej to zrozumiemy, czym bardziej zaangażujemy się w pomoc innym, tym bardziej korzystamy z wolności otrzymanej od Boga. Wolność duchowa, bo o niej również chciałbym dzisiaj pięć zdań, ma również wymiar uwolnienia nas od tego, co jest naszym największym problemem, a więc uwolnienia od grzechu. Moi drodzy, Pan Jezus przyszedł na świat, aby nas zbawić, aby dać nam prawdziwą wolność. Grzech ogranicza naszą wolność, niewoli nasze dusze. To znowu nie jest tylko czysta teoria teologiczna. To jest świadectwo człowieka, który przeżył to w swoim życiu. Mówię o sobie. Jezus ofiarował swoje życie na krzyżu, aby uwolnić nas właśnie z tego największego jarzma, jakim jest grzech. Przez miłosierdzie i łaskę możemy przezwyciężyć grzech i prowadzić życie pełne wolności właśnie w bliskości Boga. Zatem, drogie siostry i bracia, robiąc takie resumé tej krótkiej naszej dzisiejszej, tego rozważania o wolności w kontekście wakacyjnym, Chciałbym, abyśmy spojrzeli na wolność szeroko, w szerszym kontekście. Niechaj ta świadomość wolności duchowej umacnia naszą wiarę. Niechaj zobowiąże nas również do odpowiedzialnego korzystania z tego ogromnego daru, jakim jest wolność. Pamiętajmy, że wolność, którą otrzymaliśmy, nie jest tylko dla nas samych, ale jest również dla dobra innych i na chwałę Bożą. Niechaj więc ta dzisiejsza refleksja nad wolnością pobudzi nas do czego? W wakacje, w czas wakacyjny. Ano niech pobudzi nas do działania. Niech by, byśmy byli zawsze wdzięczni Bogu za dar wolności. Nie zapominajmy o naszych braciach i siostrach, którzy tam na, za wschod-, na wschodnią granicą cierpią z powodu wojny i tej zagarniętej przez agresora wolności. Módlmy się za nich i starajmy się wprowadzać wolność, sprawiedliwość, miłość w nasze codzienne życie. Niechaj nasz naród, nasza wiara zawsze będą zjednoczone w dążeniu do osiągnięcia tej prawdziwej wolności, opartej na wolności jako darze Boga.